Peryferie Graz.
Teraz pokażę wam sprzedawcę, do jakiego niepotrzebno jechać, bo byłem u niego w Niemczech.
Jesteśmy w górnej części salonu Porsche, Audi. Są tutaj niby samochody używane, łącznie z naszym Renault, ale no używane, tak używane, ale tu obok stoi Audi, z tyłu stoi też Audi A sześć, wszystko nówki, więc no nie tylko i wyłącznie samochody używane. Tu jest budka naszego pana sprzedawcy, który powiedział, że idzie na obiad, wróci za piętnaście minut. I na, na tę chwilę czekamy, jazdę próbną zrobiliśmy. Auto obejrzeliśmy od, od spodu po samą górę, środek, wszystko przejrzeliśmy, także raczej historię samochodu znamy. Decyzja jest na tak, teraz tylko musimy ustalić kwotę. W internecie stoi za dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt. I zobaczymy, co sprzedawca ewentualnie z tej ceny będzie mógł zejść. Rysy specjalnie wiele, odprysków niespecjalnie wiele. Drobna rysa tutaj na drzwiach. Ślady, znaczy ślady. Miernik lakieru pokazuje, że tutaj było szpachlowane, lakierowane, szpachlowane w tym y, tylnym lewym elemencie. I to wszystko. Pozostałe, pozostałe elementy mm, oryginalne, mm, wartości nie wskazujące na jakąkolwiek ingerencję lakierniczą, blacharską. sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, samochód naprawdę w bardzo dobrym stanie. Opony letnie cztery i pół milimetra, sezon jeszcze pan dojeździ. Później będzie musiał sobie to e, zadbać, żeby wymienić, tym bardziej, że trójka dzieci. Jesteśmy w Graz, w salonie Porsche, Audi. Jesteśmy na placu samochodów używanych, znaczy używanych, sporo tutaj jest samochodów nowych. No, ale jednym z używanych samochodów jest Renault Espace cztery z dwa tysiące piętnastego roku. sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, serwisy tylko i wyłącznie w Renault. No, zadbane, zadbane, technicznie wszystko zrobione, praktycznie jeden mankament optyczny w środku to jest właśnie rysa na fotelu kierowcy.
Funkcja wielofunkcyjna, sterowanie radiem, światła, tempomat, ogranicznik prędkości, wyłącznik E S P, czujniki. Jak to już w czwórce, klimatyzacja w drzwiach. Samochód posiada dach panoramiczny. Egzemplarz pięciomiejscowy. Silnik dwa zero, dwa, silnik dwa zero D C I sto siedemdziesiąt trzy konie. Przebieg sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, rocznik. Samochód posiada zestaw funkcji trzymionowy kina domowego w obydwu zagłówkach, cztery komplety słuchawek.
Okej. Salon, w którym dzisiaj kupowaliśmy Renault. A samochód używany tam u góry, u góry, daleko, wysoko, gdzieś w krzakach. W Graz tutaj w takim, <laughs> nie wiem, w firmie ubezpieczeniowej od razu załatwi się tablicę. Znaczy w Austrii tak to działa, załatwi się tablicę i ubezpieczenia. W tym biurze dosłownie dziesięć minut tam to zajęło. Dostaliśmy tablicę. Dostaliśmy tablicę do samochodu, dowód tymczasowy i zieloną kartę oczywiście. Całość, komplet kosztował trzysta trzydzieści euro, z tym, że no, trzeba pamiętać, że tablice, jeśli ktoś będzie w Austrii przypadkiem, zawsze jest możliwość zwrotu ich, bo na nich jest kaucja trzydzieści sześć euro, czyli w teorii tablice siedemnastodniowe na powrót do Polski w Austrii kosztują trzysta euro. Tak to wygląda, tak to działa, bardzo szybko, bardzo sprawnie, wszystko na miejscu, bez potrzeby szukania jakichś, tak jak w Niemczech, dodatkowych wydziałów komunikacji, aczkolwiek jest zdecydowanie drożej, bo w Niemczech kosztują około stu, a tutaj, <laughs> tak jak mówię, trzysta trzydzieści i w tym ta kaucja za tablicę. A teraz już tylko wracamy. Renault oprawione w tablicę, jest godzina piętnasta, czternasta trzydzieści do Warszawy dziewięćset kilometrów z Graz, więc no troszeczkę czasu zajmie tu panu mm, powrót do domu.